Ile kieliszków wina pije pani dziennie?
Cztery.
Cztery? Przecież pozwoliłem tylko dwa.
A dwa jeszcze rodzinny pozwolił.
Co babcia powie o dzisiejszych lekarzach i leczeniu?
A co mam mówić? Leczę się spirytusem na gardło, na rany, na duszę.
Babciu, proszę dmuchnąć w alkomat.
A po co, synku? Wystarczy powąchać mój rosół. On też ma procenty.
Jaką radę dałaby pani młodym ludziom?
Radę, żeby młodość miała kartę stałego klienta.
Za każdym razem, gdy ktoś mi robi komplement, mam ochotę z nim przespać.
Pani ma bardzo piekne oczy.
A jak pani widzi dzisiejszą miłość?
Szybciej się kończy niż abonament w telefonie.
Co pani sądzi o małżeństwie?
Małżeństwo to jak herbata, na początku gorące, potem tylko na nerwy.
Co pani powie o facetach?
Są jak pilot do telewizora. Wszyscy mają te same przyciski.
A co z miłością po ślubie?
Została, tylko każdy kocha ciszę.
Pani Mario, co pani myśli o rozwodzie?
Gdyby nie był droższy niż ślub, już dawno bym spróbowała.
Co pani myśli o pracy zdalnej?
Oni nie pracują zdalnie, oni śpią lokalnie.
Co pani sądzi o pracy młodych ludzi?
Oni pracują, tylko nad wymówkami.
Dlaczego młodzi ciągle w telefonach?
Bo jakby spojrzeli na życie, to by się rozładowali szybciej niż bateria.
Jak pani widzi przyszłość młodych?
Jak ich TikToki, krótką i bez sensu.
Młodzi lubią pieniądze?
Tak, cudze najbardziej.
Jak pani ocenia ambicje dzisiejszej młodzieży?
Kiedyś marzyli o pracy, teraz o zasiłku.
Czy młodzież lubi się uczyć?
Tylko jak nauczyciel wygląda jak influencer.
Co młodzi wiedzą o życiu?
Tyle co ja o TikToku, nic, ale pewni siebie.
Czy młodzi są dziś leniwi?
Tak. Jakby mogli, to by ziewali na leżąco.
Jak pani wspomina męża?
Cicho był tylko jak spał i nawet wtedy chrapał.
Jaka jest pani filozofia życia?
Nie planuj za dużo i tak życie ma własny terminarz.
Jaką radę dałaby pani pracującym?
Pracuj tyle, żebyś nie musiał się spowiadać z lenistwa.
A co pani powie o miłości dzisiaj?
Miłość teraz ma zasięg jak Wi-Fi, słaby i tylko w domu.
Co pani sądzi o pracy młodych ludzi?
Oni pracują, tylko nad wymówkami. Kochani moi, subskrybujcie mój kanał. Nowe śmieszne filmiki codziennie. Hej!